Cześć, z tej strony Alek Nogieć, witam Cię bardzo serdecznie. Chciałbym tutaj poruszyć taki bardzo ciekawy temat, a mianowicie część ludzi nie może sobie poradzić z codzienną bezsennością. Jest to związane z tym, że mamy bardzo dużo stresu, nasze ciało broni się przed wieloma takimi problemami życiowymi, cały czas mamy ten kołowrotek w naszej głowie. Chciałbym, żebyśmy zastosowali techniki EFT w bardzo prosty sposób i spróbowali znieść troszkę tego stresu związanego z tym, że nie możemy zasnąć. Więc tapuj ze mną punkt karate. Jeśli jesteś w takim trudnym momencie, że masz problemy z bezsennością, spróbuj potapować bardzo prostą rundkę, zrobić sobie ze mną tą prostą rundkę EFT. Głęboki wdech przez nos. Spróbuj poczuć, jak się czujesz w swoim ciele. I powtarzaj za mną. Mimo że nie mogę spać, bo czuję stres, całkowicie kocham, akceptuję i wybaczam to sobie. Mimo że nie mogę zasnąć, nie mogę spać, bo czuję stres, dużo tego stresu w mojej głowie, to i tak całkowicie kocham, akceptuję i wybaczam to sobie. Mimo że czuję silny stres i napięcie w moim ciele i nie mogę spać, to całkowicie kocham, akceptuję i wybaczam to sobie. Ten stres nie daje mi spać. Nie mogę spać. Nie mogę spać przez ten stres. Nie mogę zasnąć. Nie mogę spać. Nie mogę spać, czuję stres. Nie mogę spać. Nie mogę spać. Nie mogę spać. Nie pozwalam sobie na sen. Tyle mam problemów. Czuję ten stres. Czuję ten stres i napięcie, bo nie mogę spać. Nie mogę spać. Ta bezsenność. Nie mogę spać. Nie radzę sobie z tym. Nie mogę spać. Za dużo mam problemów w mojej głowie. Nie mogę spać. Nie mogę spać.
Nie chcę spać, bo jak zasnę, to nic mi to nie pomoże. Mam za dużo problemów, za dużo spraw na głowie. Nie mogę tego zostawić. Nie pozwolę sobie na sen. Nie mogę spać. Ten niepokój jest we mnie. Czuję ten niepokój i nie mogę spać. Weź głęboki wdech przez nosek. A co jeśli już mogę spać? A co jeśli już mogę spać? A co jeśli uwolnię ten stres i napięcie? A co jeśli mogę uwolnić ten stres i napięcie z mojego ciała? A co jeśli już mogę spać? A co jeśli już mogę spać? A co jeśli mogę sobie pozwolić i spać? Uwalniam ten stres i napięcie, które nie pozwalają mi spać. Uwalniam ten stres i napięcie, pozwalam sobie spać. Już mogę bezpiecznie spać. Już mogę poczuć się bezpiecznie i zasnąć. Już mogę poczuć się bezpiecznie i zasnąć. Już mogę zasnąć i czuć się bezpiecznie. Już mogę zasnąć i czuć się dobrze i bezpiecznie. Uwalniam to, że nie mogę zasnąć. Już mogę spać i poczuć się bezpiecznie. Otwieram się na to, że czuję się bezpiecznie, że bezpiecznie mogę spać. Uwalniam cały stres i napięcie z mojego ciała. Już mogę poczuć się dobrze. Już mogę poczuć się bezpiecznie. Już mogę się położyć i po prostu pospać. Już mogę poczuć się dobrze i bezpiecznie. Już mogę spać. Pozwalam sobie. Pozwalam sobie na relaks. Na spokój sobie pozwalam. Pozwalam sobie na spokój, relaks i sen. Już mogę spać. Już uwalniam ten stres. Uwalniam ten stres i niepokój. Już mogę poczuć się dobrze i spać. Już mogę poczuć się dobrze i spać. Już mogę uwolnić ten stres. Mogę uwolnić ten niepokój. Uwalniam ten niepokój z mojego ciała. Uwalniam ten niepokój z mojego ciała. Już mogę czuć się bezpiecznie. Już mogę spać. Już mogę poczuć się dobrze i spać.
Już mogę poczuć się dobrze, bo akceptuję całkowicie i wybaczam to sobie. Głęboki wdech przez nosek. I luz. Mam nadzieję, że ta rundka Cię uspokoi, da Ci troszeczkę więcej bezpieczeństwa i że będziesz mógł, mogła swobodnie sobie po tym zasnąć. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie i żegnam się z Tobą, zanim ja zasnę i nie będę mógł skończyć tego nagrania. Alek Nogieć.